Ja. Nagrywam to.
Oj, to ja się odsunę.
No, dzień dobry.
Co ty mi robisz? Ja... Witamy naszych widzów. Nie wiem, co ten kolega nam tutaj robił.
<laughs>
Nie chcę wiedzieć.
Później ci wyjaśnię. <laughs>
Jestem za to za młody.
Tak, dokładnie. Ja wiesz, gimnazjum to już dorosły prawie. Dobra, idziemy, co ty, gdzie, idziemy na mostek, chodźcie przez most.
Tam jest mostek?
Mostek. Jest?
A to idziemy.
Co za miasto jest przed nami?
Jest mostek. Boulder City.
Ale do tego miasta nie wchodzimy, bo tam są niemili ludzie.
No jak, trójkę załatwi ktoś? Z młotkami?
Sniper?
No wiesz,
<laughs>
Ej, nie, ja ci nie chcę ci...
snajper?
Mam ci opowiedzieć moją wczorajszą historię?
No mów.
Miałem wczoraj 3 pociski do snajperki i weszły 3 trupy. Znalazłem M16, M4 Semi, M16, Mossberga i 4 pistolety. No to uwierz mi, że jak my mamy młotki i flary, to raczej...
Ja znalazłem M4 wczoraj. No i ten karabinek dzisiaj, ale się długo nim nie zabawiłem.
Dim, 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 dim.
Ja zaraz schodzę z tych górek, to normalnie on styka za każdym razem. Już padłem takiej małej.
A ja mam zamiar spalić las. Ha, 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 ha.
Nie, jak jest taka rozmazana góra, to wtedy możesz mieć pewność, że coś się dzieje.
O.
<laughs> To wiedz, że coś się dzieje.
Ile... Ej, wszyscy macie full HP, bo mogę dać antybiotyki.
Tak, mam fula.
No ja pół głowy nie mam. <laughs>
To pewnie przez nas.
Czekaj, głodny. Ktoś ma coś do żarcia?
<laughs>
Ma ktoś do jedzenia?
Zaczekaj, nie, nie mam.
Bo ja chyba z głodu. A nie, życie
No jak?
A, tam gadasz.
schodzi, jak dopiero całkiem te zejdzie pasek biały, nie?
Tak, dokładnie.
No, do czerwonego.
A, to jeszcze jest.
No ja.
No dobra, to ja proponuję, żeby Adam szedł przodem. Nie, idź, idź, idź.
Nie, bo mnie...
Idź.
Idź, idź, idź.
Nie, bo wtedy obraz jest taki, ten...
<laughs>
Idźcie, bo lepiej widać.
Bo się trzęsie.
No, uwierz mi, że jak ty idziesz przodem, to też lepiej widać.
<laughs>
<laughs> If you know what I mean.
Bo obraz się trzęsie.
Nie stymuluj się, to są tylko piksele.
<laughs> Oj tam, oj tam. Piksele też potrafią być piękne.
No w Japonii no to jest bardziej popularne. Hentai na przykład.
Ej, nie, co... Ej, mam ochotę zrobić coś, ale jestem pewny, żeby mnie wywaliło z serwera czy coś.
Nie.
Wywaliłoby się, zbugował i wszystko co złe.
Nie będziemy cię szukać.
No, po prostu chciałem, wiecie, zeskoczyć do wody.
Jestem ciekaw, czy w ogóle jest, bo może być ścianka niewidzialna.
Nie wchodź, bo...
No nie, nie wiem, boję się.
Ale wam teraz wsieknę.
Puu, puu.
Ale widzisz, fajnie wygląda Nikusek, nie?
No, fajowo.
No, klimatycznie. Ty będziesz Hank.
Ja jestem strażnik Teksasu.
Hank?
Tak, ty będziesz Hank, ja jestem Tim, a ty będziesz... Ty coś wymyśl.
Hank to ten chyba z Dr. Queen.
User joined your channel.
Cokolwiek, ale i tak to fajnie brzmi.
Jak nagranie?
My skończyliśmy.
Już 20 minut. 20 minut poszło.
No, 20. No.
Ja sobie z Rikiem porozmawiam.
I co tam u Rika ciekawego?
Co ciekawego?
Ej, tędy!
Gdzie? Oj.
Tutaj, idziemy lasem.
Timothy.
Lasem.
A zadam wam pewną zagadkę.
Dobra, na razie.
Ja zaczynam zdanie, a wy je dokończacie.
User disconnected from your channel.
Ile mamy czasu? <laughs>
Idą sobie lasem zbóje i zwisają im do kolan
Strzelby.
miecze, bo to było średniowiecze. Ła, ha, ha.
Co ty masz w ręce?
Ja?
Bandaże? No?
A no, bandaże.
A.
No, dobra, to nie wypaliło, to może to wyjdzie.
Myślałem, że to pistolet. Czekaj.
Kto to strzelił?
Tak.
What the fuck?
To nie było śmieszne.
<laughs> Ale ładny, fajny dźwięk tutaj właśnie strzału.
<laughs>
To był ktoś z was?
Bo jeszcze nie wie.
<laughs>
Ale serio, nie, serio nie wiem. To byłeś ty, tak?
Gdzie?
Nie.
Dobrze. Dobrze.
To był Marek.
Leci bocian borem lasem, wymachując swym
Ogonem.
I basem.
<laughs> ogonem, przywołując swoją żonę. A gdzie my idziemy? A, mapa, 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 fuck.
No właśnie.
Fuck.
Nawigatorzy, nikt nie nawiguje.
Ty jesteś nawigator, a ty...
Kamps.
Prosto, prosto, idzie prosto, pięknie. To jakoś prosto.
Młotkiem cię uderzę za to.
Fajnie było wpaść i rozwalić całą grupkę ludzi jeszcze innych.
A fajnie. No. Wiesz, jak to jest naprawdę fajne.
I by się nagrało jeszcze.
Mam już 7 pocisków.
No i tak nas rozwali snajper, jak będzie chciał.
No zaraz tu pach i trzech snajperów obok siebie siedzi.
A ta snajperka daleki zasięg właśnie ma tutaj?
No duży, sorry, ja pamiętam, że...
A i celność jaka jest właśnie? Masz na większe doświadczenie, bo jeszcze nie miałem snajperki w ogóle tutaj.
Dobra, tylko że...
Ja nie wiem jak...
Celność jest dobra, ale masz taką fazę, że pocisk jakby chwilę dolatuje. Nawet szczerze ci powiem, że jeszcze wolniej myślę niż te bełty będą dolatywać w BF-ie.
<laughs>
Chociaż nie wiem, no i musisz po prostu przycelować lepsze.
To jest jakaś jednostka. A ja wiem co to jest.
My tu chyba mieliśmy iść. Nie, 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 to nie to.
Nie wiem.
Tak, my właśnie mieliśmy tutaj iść.
Tylko że obchodziliśmy tą, nie?
Masz rację. No i tam nie weszliśmy. Tutaj nie ma broni, ja tu byłem i tu mnie zombie zabiło na jednej z wież.
No jak?
Siedmiu na mnie rzuciło.
Właśnie na wieżach możesz znaleźć dobre bronie.
A szukałem i nie znalazłem nic.
Po jeden bandaż mam.
A.
Ale słuchaj, bo to zależy od wież.
Ja mam 4.
Ale ja zrzuciłem wtedy, nie?
Tutaj są...
Byłem cały pełny, a chciałem miejsce na nowe rzeczy.
Ej, tutaj są losowe spawny przedmiotów, więc wiesz. Dobra, to ja zajmuję sobie tą wieżę tutaj co po lewej i tą po prawej, wy sobie ogarnijcie resztę wsi, obozu.
Dobra, ja biorę wieżę dalej. Ja biorę najpierw namioty.
Dobra, ja sobie ogarnę od razu, wiesz.
Rozstawiać namioty.
No.
A, zabrałeś mi puszkę.
Ja nic nie mam. <laughs>
Dobra.
Dobra, ty idź. O, widzę hełm.
Uhu, ale dobrze.
To jest?
Jeszcze by tylko się przydała broń do tego. Ten, jak się nazywa? Chwytak przedni.
O, a ja mam hełm biały. Znaczy czarny, biały. O, lol.
Ale fajnie. Jeszcze by się...
Co on tam teraz?
Dałoby się M16 czy coś.
Pomóż. Ogarnąłeś tamte namioty, czy nie?
Chyba łażę po tobie.
Ja ogarnę tylko wieżę.
Ej, uważaj, RaQu, masz kogoś za sobą.
Nie ma, kłamiesz się.
<laughs>
Ty frajerze, ja się wystraszyłem.
A nie, RaQu, to ty byłeś. Nikusek.
Ja byłem.
<laughs>
Właśnie dlatego się wystraszyłem, jak usłyszałem, że wiesz.
O, znalazłem MP5.
Byłem pierwszy.
Co ty gadasz?
Może mogę ci...
Pokaż ją.
Mi możesz oddać, bo ja nie mam nic.
Masz. Mogę ci Mossberga oddać.
Ładne ujęcie. Pokaż jeszcze ujęcie musimy zrobić. Jak wygląda MP5 tutaj.
To możesz.
Nie, ładnie wygląda.
To możecie mi coś... Ej, to ja ci dam chwytak przedni do tej MP5.
A ja ci dam Mossberga.
Bo tu zombie w ogóle nie ma?
To dajcie. Ej, daj Mossberga.
O.
Ej.
Trochę nudno.
To chodź.
Ej, odwróć się. Daj Mossberga, a ja ci dam chwytak przedni.
Gdzie ty jest? Poczekaj. Byłeś tutaj?
Ej, no, ej, ja tam byłem, no. Ej.
Tu są dwa hełmy.
Dzięki.
Łapaj. No i teraz... Ej, Mossberg!
Ale to nie jest...
<laughs>
Przecież to jest ten. Adam.
Dobra, uklęknij, to pogadamy.
<laughs> Z przyjemnością. <laughs>
Dobra, szybko. Bo nie mam czasu.
To co ja miałem dać, to...
Pytaka.
Nie. Ej, a mi dajcie Mossberga.
Mapaj Mossberga.
Dobry deal, panowie.
Ej, idziemy.
Teraz mogę was zastrzelić i odzyskać swojego MP5, chwytak, wszystko.
Czekaj. Nie mogę zamontować.
A no to masz pecha już.
Wiecie co, zastanawiam się tak, jakby to wyglądał film, jakbym was na koniec zadźgał wszystkich.
Ale mam M4. Ale mam czwórkę na innej
<laughs>
Nie myśl nawet, nie?
postaci.
Nawet...
Idziemy sobie razem i łup, łup, łup. Finish fajny by był, ciekawie, nie?
Idziemy tam, tam.
Jak ktoś nas bije, to nie...
Ej, ej.
Ej! Fuck, snajper!
Który to był?
Snajper!
Nie gadaj.
Snajper, fuck, chowajcie się!
Namioty.
No. Okej, chować się.
O, połowę.
Ile masz HP?
Ja mam pełne.
Fuck, ej, ty łapaj tego!
Jem tylko...
Łapaj antybiotyk. O fuck, ej, snajper, uciekamy stąd.
Ej, wyciągnijcie go, ja go zabiję.
No nie damy rady, nie wiem, bo nie wiem, gdzie on był. A to jest snajperka.
Ej, nie zostawiajcie mnie samego.
No to chodź szybko, ej.
Gdzie wy jesteście?
Naprawdę ktoś walnął młotkiem się to wygrywa.
Nie, ej, nie, ale serio, nie, to jest snajper.
No właśnie, może ten nas uderzy z młotka, my tutaj akcję robimy.
No jasne. Zabrało ci HP?
Pół życia.
No właśnie, to snajper prawdopodobnie. No to fuck.
A Nikus tak ściemnia pewnie.
Się wydaje, że to młotkiem zahaczyłeś.
Mhm, tak. Snajper. Czyli zombie. Ja go garnę, ja go garnę.
A, jest snajper, no, ktoś strzela.
Gdzie jest?
Słyszałem, jak mi świsnął dźwięk.
No ja też słyszałem.
Chyba że ktoś uderzył. Nie wiem, czy to robi taki dźwięk.
No mi też się wydaje. Ale on zombie uderzy. Że tu mam styka teraz? <laughs>
<laughs> No właśnie, wiedziałem.
A czyli czytacie czat?
No, teraz.
Liczyłem, że nie czytacie czatu i teraz będzie takie w ogóle sranie się, o kurde zombie ten. Ale to ja tak miałem coś takiego z tym, z Elwoodem, nie? Bo gramy sobie spokojnie i nagle, że ej, wiesz, że KP mi zaczęło spadać, to byłem pewny. O fuck! I teraz, oprócz tego, że mam broń i słyszałem strzały.
Dobra, panowie. Ja lecę na razie, nie? To dobrze.
Ale nie, serio!
Ja lecę.
Serio, śwignęło mi!
No dobra, ja lecę. I tak, <laughs> więc bawcie się sami, nie?
Idziesz?
No, chowię się w tej budce i wychodzę.
To strzała.
Muszę kończyć, nie? Na razie.
Kto idzie? RaQu.
No łapa.
Papa.
Powiecie mi, czy wczoraj, czy to była prawdziwa osoba, czy znowu Sonikusek coś wymyślił.
No nararak. Nie, ej, serio, słyszałem strzał.
A może ktoś uderzył młotkiem w coś i tam...
<laughs> Faktycznie, ty piszesz. To byłem ja. Gdzie? <laughs> Na nagraniu. Czy kto inny odpisał?
No wiem. Ej, fuck, nie, ale serio, słyszałem strzał na 100%.
Dobra, to ja lecę, na razie jak coś, nie?
100% serio, nie, teraz się nie kłamię nawet, że słyszę.
Nie wiem, pewnie by mnie zabił na strzała w głowę, czy nie?
No nie, ja...
Żegnam, kłaniam się, zobaczę się w nagraniu.
Tak, łapa.
No, trzymaj się, pa.
Nie, serio, słyszałem strzał na 100%.
Skull mask. A nie, po co mi to?
Chodź gdzieś, nie wiem, chyba że kończymy bez raka. To może chodź, nie wiem, do Smallville i tam uroczystym, miłym akcentem w kościele skończymy.
Co ty mi się chcesz oświadczyć?
Ma Tak. Sprawdziliście tą wieżę?
No, no tam RaQu był.
Nie.
No tam chyba się wylogował.
Jasne. Aha, no tak.
<laughs>
Buddy in your channel timed out.
Dobra. To jeszcze tylko jedna wieża nam została i możemy iść, co?
No, w sumie możemy skończyć tutaj, wylogować i jutro razem znowu ruszymy.
No w sumie, no dobra, to troszkę ja tylko pójdę do tego. O, to ja na nagraniu ja zabiję oba, będą oba moje. Albo nie, bo nie mam młotka. Nie bij.
Ale się dałem. Myślałem, że ubijesz go.
Ty, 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 ty.
I słyszałeś to?
To słyszałem?
Uderzyłeś mnie z młotka, gościu. Mam...
To ogarnij sobie jakieś HP, jakiś bandaż.
Nie mam nic.
Kretyn. A co słyszałem?
Strzał taki, jak uderzyłem.
Łap painkillersy.
Nie widzę. A tu jest.
Wydaje się okolica czysta. A z drugiej strony?
Gdzie ja wlazłem? Tu jest wejście.
Nie, też czysto. To cię położymy obok siebie i kończymy.
Ty masz broń, czy się do... A ty masz... To jest... Nie, chwila, ty masz pistolet?
Mam.
Masz pistolet, tak?
Karabin.
Ale nie, nie karabin, tylko...
Strzelbę znaczy. Nie, nie, nie pistolet.
No właśnie.
Mossberg.
Aha, nie, no bo po prostu twoja postać ma pistolet jakby.
Nie. Dobra. To było na dzisiaj chyba już koniec.
Zaczekaj, no to przełącz na, wiesz... Na ogólną kamerę, zaczekaj, teraz możesz przełączyć. <laughs>
<laughs> No jest. Dobra, cześć, trzymajcie się, mówi dla was Spec i...
Nikusek 007. Łapka.
Pa, pa.